Telekamery dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Katarzyna Cichopek laureatką nagrody. Co z Maciejem Kurzajewskim? Kropka. Katarzyna Cichopek pojawiła się na gali Telekamer dwa tysiące dwudziestego trzeciego bez Macieja Kurzajewskiego. Odniosła wielki sukces i wytłumaczyła nieobecność partnera. Rozdanie Telekamer co roku przyciąga największe polskie gwiazdy na czerwony dywan. Tym razem całą uwagę skupiła na sobie Katarzyna Cichopek, nominowana w kategorii prezenter, prowadzący, gospodarz show, razem z Maciejem Kurzajewskim. Jak zaprezentowała się aktorka? Zobaczcie zdjęcia z imprezy. Kasia Cichopek na Telekamerach dwa tysiące dwudziestego trzeciego w żółtej sukience. W Warszawie odbyła się dwudziesta szósta edycja rozdania Telekamer Tele Tygodnia, wciąż najpopularniejszych nagród telewizyjnych w Polsce. Jedną z nominacji w tym roku otrzymali Katarzyna Cichopek oraz Maciej Kurzajewski, o czym informowali na swoich social mediach, ciesząc się z tego wyróżnienia. Podczas rozdania nagród okazało się, że to właśnie oni otrzymują nagrodę. Kropka. Cichopek i Kurzajewski pokonali między innymi Katarzynę Dowbor, drugie miejsce, oraz Krzysztofa Ibisza, trzecie miejsce. Na telekamerach zabrakło jednak Macieja Kurzajewskiego, a Kasia na czerwonym dywanie brylowała sama. Katarzyna Cichopek była bardzo wzruszona otrzymaniem pierwszej w swojej życiu telekamery dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dlaczego na imprezie zabrakło Macieja Kurzajewskiego? Dziękuję w imieniu swoim, Maciej ma cztery na koncie i pewnie myślał, że to koniec. Jest fantastycznym gospodarzem, dziś też jest gospodarzem, na innym evencie. Mam nadzieję, że później będzie mógł do nas dołączyć, mówiła. Cichopek ze sceny podziękowała kolegom z Pytania na śniadanie. Dla mnie to niesamowite wyróżnienie, dwadzieścia trzy lata pracy na planie, przed kamerą, mnóstwo wzlotów i upadków. Dla mnie to coś niesamowitego, a to wszystko dzięki Państwa sympatii. Chcieliśmy tą nagrodę dedykować kolegom i koleżankom z redakcji, dzięki nim tutaj stoimy, mówiła Kasia. Zobaczcie więcej zdjęć Kasi Cichopek z gali Telekamer dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a jak wypadły inne gwiazdy? Kropka.